Miejska Pracownia Urbanistyczna zajmuje się sporządzaniem planów miejscowych. Są to dokumenty ustalające zasady zagospodarowania na obszarze miasta, pozwalające prowadzić późniejszy proces inwestycyjny. Oprócz planów miejscowych robimy też koncepcje zagospodarowania, które umożliwiają władzy podejmowanie decyzji o charakterze finansowo-przestrzennym. Jako Miejska Pracownia Urbanistyczna doceniamy zalety płynące z możliwości kształtowania przestrzeni trójwymiarowo, zarówno w postaci makiet fizycznych, jak i makiet cyfrowych. Pomagają one w rozmowach z władzą przy podejmowaniu decyzji, w kontaktach z mieszkańcami, w tłumaczeniu z nadchodzących zmian, a później w kontaktach z profesjonalistami, architektami, inżynierami. Przed miastem Łódź bardzo złożony proces rewitalizacji centrum. Z tego względu liczymy na to, że cyfrowe makiety pokazujące przyszłe zmiany umożliwią zarówno tłumaczenie tych zmian, jak i w przyszłym procesie monitorowanie, pokazywanie, co się zmienia, jak było wcześniej, jak będzie w przyszłości.
W Miejskiej Pracowni Urbanistycznej wykorzystujemy technologię makiet cyfrowych, technologię 3D od 4 lat. Tak naprawdę dużym przełomem dla nas i dużym krokiem do przodu było pozyskanie wiarygodnych danych dla Łodzi. Na przełomie 2012 i 2013 roku Łódź pozyskała zdjęcia ukośne, dane ze skaningu lotniczego. Została też zinwentaryzowana zieleń, zostały utworzone modele budynków i na podstawie tych wszystkich danych opracowaliśmy cyfrową makietę Łodzi 3D. Platforma Autodesk wykorzystywana jest w naszej pracowni w wielu branżach. Tak naprawdę towarzyszy całemu procesowi, począwszy od osób, które zajmują się infrastrukturą techniczną, komunikacją, trasują skrzyżowania, robią przekroje, do prac projektowych. Pracujemy na jednej bazie danych, możemy dokonywać różnych złożonych analiz, opracować złożone rysunki planów miejscowych. Praca w jednej bazie zapewnia też płynne przejście do programu InfraWorks, gdzie tak naprawdę możemy tworzyć cyfrowe makiety 3D.
Pierwszy projekt polegający na budowie modelu 3D wykonaliśmy na potrzeby nowego centrum Łodzi. Jest to obszar 90 hektarów w samym centrum miasta, wokół dworca Łódź Fabryczna. Zbudowanie modelu 3D Modelu nowego Centrum Łodzi było dla nas wyzwaniem. Opracowaliśmy standard pracy na modelu. Przyjęliśmy zasadę, że białe budynki są budynkami istniejącymi, szare to zabudowa, która mogłaby powstać zgodnie z warunkami zapisanymi w planie. Dzięki funkcjonalności programu InfraWorks jesteśmy w stanie dynamicznie wprowadzać zmiany w modelu, weryfikować decyzje projektowe na bieżąco. Program daje możliwości modelowania w bardzo dużym szczególe. Począwszy od budynków, ulic, poprzez infrastrukturę, obiekty inżynieryjne, kończywszy na meblach miejskich i naprawdę bardzo małych detalach. Pracownia korzysta z całej rodziny oprogramowania Autodesku i zapewnia to kompatybilność przerzucania danych pomiędzy poszczególnymi programami. Wszystkie obiekty charakterystyczne są wymodelowane szczegółowo, tak jak na przykład kościół Najświętszej Marii Panny, czy pierzeję Rynku Staromiejskiego. Możemy sprawdzać, weryfikować decyzje projektowe na bieżąco. Na przykład chcielibyśmy sprawdzić, czy ten budynek dobrze by wyglądał w przestrzeni, gdyby miał 30 metrów. Za pomocą programu można wykonywać analizy nasłonecznienia z wyborem konkretnej daty i godziny. W zasadzie każde dane, które są w modelu, można dodatkowo podpisać. Stworzenie na potrzeby planu miejscowego takiej makiety umożliwia także dalsze przetwarzanie tych danych, jak chociażby wydrukowanie plastikowej makiety, makiety z tworzywa, albo uszczegółowianie w większym stopniu za pomocą programu 3D Max.
Łódź jest jednym z pierwszych miast, które w ramach procesu decyzyjnego związanego z kontekstem planowania przestrzennego, zagospodarowania przestrzennego wykorzystuje technologie, narzędzia związane z modelowaniem 3D. To jest bardzo przydatne narzędzie, szczególnie w kontekście właśnie podejmowania decyzji. Daje to możliwość bardziej elokwentnego włączania społeczeństwa, mieszkańców w proces decyzyjny. Również dla inwestora to jest dużo bardziej precyzyjne narzędzie, w ramach którego możemy jak gdyby pokazywać rzeczywistość, która jest unaoczniana. Również w kontekście jak gdyby zderzenia tego z chociażby radnymi. Dużo bardziej świadomie i odpowiedzialnie podejmujemy decyzje, jeżeli widzimy coś w przestrzeni, jeżeli to jest zwizualizowane. Chcemy rozwijać narzędzia i technologie 3D, wizualizowania, modelowania, przede wszystkim w kontekście procesu rewitalizacji.